Bądź tak łaskaw i...
Koleś nie jest specjalnie rozmowny. Aha. Wiem, jak to działa. Gdybym tylko miał kawałek sznurka i magnes, zdobyłbym ten klucz raz dwa. Chyba jednak daruję sobie ten ser. Skoro szczur go nie chce, to ja tym bardziej. Uciekł. Przez podłogę biegnie rozbudowany system odpływowy, idealny do odprowadzania krwi, potu i łez. Okno, tuż poza zasięgiem. Szydzi ze mnie. Zachęcające? Nie. Wygodne? Nie. Do przeżycia? Też nie. Dziękuję, postoję. Strażnik!
Czego tam?
Chciałem tylko powiedzieć, że do twarzy panu w tym mundurze. Dziękuję, postoję. Szczur chyba nie kwapi się do wyjścia. Na stole leży spleśniały ser. Chyba niedawno zaczął mutować. Strażnik!
Czego tam?
Niezła fucha, co? Założę się, że z resztą strażników non-stop zrywacie boki ze śmiechu. <laughs> Strasznie wilgotna ściana. Zaprawa się osypuje. Poza zasięgiem. <laughs> Nie ma mowy.
Mysz się przeciśnie, ale George już nie bardzo. Au! Przeklęte bydle! Szczurów już nie ma, ale za to jest coś innego. Wspornik. A niby czemu miałbym to robić? Zaprawa wokół tego kamienia kruszy się. Muszę ją tylko zdrapać. Gotowe. Teraz mogę wyciągnąć ten kamień. Wyjmujemy bryłę?
Ty, Amerykaniec! Niedobrze! Przegrałem przez ciebie dwadzieścia lir. Oczywiście za wiele nie zyskasz. Właśnie włamujesz się do celi obok. <laughs> No a teraz oddaj mi ten wspornik. Jeszcze się skaleczysz. O! Goście przyszli w odwiedziny.
Jestem ojciec Nikolas, a oto siostra Immaculata. Synu mój, wycierpiałeś więcej, niż sobie na to zasłużyłeś.
Zgadzam się w stu procentach.
Pamiętaj jednak, zawsze znajdą się ci, którym wiedzie się gorzej od ciebie.
Serio? Jakoś nie widzę, żeby walili tu drzwiami i oknami.
Wieści o twym aresztowaniu dotarły do naszego sierocińca. Dzieci rozumieją, że nawet najwięksi z grzeszników mogą wciąż winy swe odkupić w obliczu miłości i boskiego miłosierdzia.
Poważnie? Hmm, miło z ich strony, że tak to ujęły.
Podarowały ci te oto zabawki, by wypełnić ci czas w oczekiwaniu na egzekucję.
Na co?
O, chciałem powiedzieć, na proces. Od Cynapa te szklane kulki, od Halila tę mechaniczną myszkę, od Erola tę piszczącą zabawkę.
Yeah!
A teraz czas nagli. Ostatni klient w celi śmierci potrzebuje modlitwy.
Aha, no to pozdrówcie go ode mnie, okej? I yy, dzięki za zabawki. Zawsze o tym marzyłem.
Za godzinę. Na dachu. Bądź tam.
Co? Hej! Co mówiłaś? Egzekucja? Tego właśnie mi trzeba.
O proszę, jak ładnie kuleczki rozsypały się przed drzwiami. Strażnik! Wystarczy, że sięgnę po klucz. Niezły knebel. To go powstrzyma od wrzasków. Związany raczej nie będzie mnie ścigał. Zakonnica powiedziała, że mam się z nią spotkać na dachu. A jak niby mam się tam dostać? Teraz, póki jest zajęty. Mam! Ja tylko chcę ukraść klucz.
Wołowina peklowana w puszce. Ewidentnie brakuje otwieracza. Facet stracił przytomność, ale nie na długo.